Marta! Czekaj, nie idę.
Za chwileczkę zobaczymy je wszystkie. Wszystkie 30 drużyn, które w tym roku zgłosiły chęć udziału w naszym turnieju, w 13. turnieju.
Dopóki piłka jest w grze, wszystko jest możliwe, dlatego też życzę wspaniałych zawodów. Chciałabym, żeby Wam miasto Góra Kalwaria kojarzyło się nie tylko z zawodami, gdzie tutaj zdobywacie szlify piłkarskie dla swojej przyszłości, natomiast żeby również się Wam kojarzyło z miejscem, gdzie właśnie mieliście miłe spotkania. Tego bym również chciała z całego serca życzyć i wszyscy dla mnie jesteście wygrani. Witam szczególnie dziewczynki, bo wiem, że to nie jest sport taki, który kobiety uprawiają, ale trzeba też w tym zadziałać. Także bardzo serdecznie dziękuję wszystkim drużynom za przybycie. Patrzcie, 13 dzień czerwca, 13 turniej dzieci i młodzieży imieniem Kazimierza Górskiego uważam za otwarty.
Pan Stanisław Puk, trzech zawodników MKS Korona Góra Kalwaria. I pierwsza drużyna dziewcząt, Szkoła Podstawowa w Brzesce, brawo! UKS Zryw Potworów. UKS Szóstka Mińsk Mazowiecki. Szkoła Podstawowa numer 2 w Górze Kalwarii. Szkoła Podstawowa Uwieliny. Szkoła Podstawowa Dobiesz. I są chłopcy. MKS Korona Góra Kalwaria. Szkoła Podstawowa Czachówek. Szkoła Podstawowa Czersk. Kawkaz. Szkoła Podstawowa Brzesce. Szkoła Podstawowa numer 2 Góra Kalwaria. Szkoła Podstawowa numer 32 Radom.
Fotoreporterów dla łowców fotografii.
Chodźcie do pani. W zeszłym roku też wygrałem. Widać, że poważne dziewczyny.
Gratulacje, puchar podniesiony do góry. Kochani, zostańcie jeszcze na podium. Zdjęcie na pewno będzie niesamowite. Zostańcie, kochani, zostańcie, kochani, na podium. Są wszyscy. Uwaga, uwaga, będzie wspólna, wspaniała, świetna fotografia, która, mam nadzieję, proszę się odsunąć troszeczkę dalej, będzie można łatwiej objąć wszystkich, bo jest naprawdę tutaj szeroko. Kochani, kochani, hit sezonu, podsumowanie dzisiejszego turnieju 13 piątek, jakże wspaniałego i szczęśliwego. Kochani Państwo.